Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak podłączyć sklep internetowy z hurtownią. Zanim jednak to zrobimy, pierwszym krokiem, który należy zrobić, jest to podpisanie umowy z daną hurtownią. Nasza firma posiada w swojej ofercie dosyć sporą liczbę hurtowni, która pracuje w systemie dropshippingu. Co to jest dropshipping? Jest to system, w którym za nas przesyłki do klienta wysyła hurtownia. Żeby sprawdzić listę dostępnych w naszym sklepie hurtowni, wchodzimy na sklepy w w w kropka p l, klikamy integrację, integrację z hurtowniami. Jak widzimy, wyskoczyła nam lista branży, które są dostępne. W naszym przypadku jest to sklep z odzieżą, dlatego szukamy hurtowni odzieżowej. Jak widzimy, wyskoczyło nam dużo hurtowni. Każda z nich pracuje w systemie dropshippingu. Znajdujemy tą, która nas interesuje. W tym przypadku będzie to ta. Wchodzimy na stronę główną. Jak widzimy, załóż konto. Rejestrujemy się, podając nasze dane. Gdy już wpiszemy wszystkie dane naszej firmy, klikamy zarejestruj. Dostaliśmy informację, już dziękujemy za rejestrację. Konto zostało utworzone, jednak musi być aktywowane przez administratora. Sprawdzimy naszą pocztę, czy już dostaliśmy link aktywacyjny. Dostaliśmy informację, że nasze konto zostało utworzone i czeka na akceptację administratora, która nastąpi maksymalnie do dwudziestu czterech godzin. Teraz przechodzimy do naszego sklepu internetowego. Teraz wchodzimy w produkty i kategorie, hurtownie. Klikamy zainstaluj nową hurtownię w sklepie. Szukamy tą, w której się zarejestrowaliśmy. Klikamy zainstaluj. Jak widzimy, zostaliśmy poproszeni o nazwę użytkownika oraz hasło użytkownika. Te informacje dostaniemy w mailu od hurtowni. W miejscu jak często aktualizować ofertę pozostawiamy jedynkę. Raz dziennie w zupełności wystarczy. Następnie klikamy zainstaluj i czekamy, aż sklep pobierze wszystkie produkty z hurtowni. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.